Hej, witam na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowościach kosmetycznych, o tym, co nowego wychodzi bądź zaraz wyjdzie, co warto kupić, na czym lepiej zaoszczędzić. Takie typowe Will I Buy It, ale po polsku. Ja osobiście bardzo lubię tego typu filmy, często ja sobie puszczam w tle, robię swoje, a przy okazji dowiaduję się, co tam nowego w trawie piszczy. Także nie przedłużam, bo sama nie lubię długich wstępów. Będę się posiłkować telefonem, Instagramem dokładniej mówiąc. Zaczniemy od Trendmood jeden, a gdzie nas poniesie, to zobaczymy. Dodam w opisie wszystkie źródła, linki i tak dalej, i tak dalej. Teraz się przesuwam. Dobra, zaczynamy z grubej rury Givenchy. Przepiękne, przepiękne. Mamy tutaj co? Mm, dwie szminki, czerwona i nude, jeżeli dobrze widzę. Eh, to jest łatwy pas dla mnie. Natomiast puder. To opakowanie tego pudru wygląda fenomenalnie, jak puchowa kurtka. Czy tylko mnie przypomina taką futurystyczną puchową kurtkę. Mm, coś pięknego. I z tego co widzę, to jest nowy kolor. Mm, kolor numer dwanaście, tak? Tak, numer dwanaście. Ja myślałam kiedyś, żeby kupić sobie ten w odcieniu zero jeden, ten najjaśniejszy. One są takie śmieszne, bo mieszają cztery różne kolory pastelowe, które mają za zadanie rozjaśnić i nadać blasku skórze. Ciekawa jestem, czy te odcienie są dobre dla bladziochów. Myślę, że tak. Jak myślicie? Nie jestem jakimś wielkim koneserem pudrów. Ja chcę, żeby puder po prostu działał i tak zazwyczaj nakładam jeszcze jakiś wykańczający. Natomiast faktem jest, że faktem jest, że kończy mi się już mój puder Rare Beauty. Mam otwartą Hudę, ale ona jest kurczę ciężka i matowa strasznie i nie, nie lubię jej tak na co dzień używać. Także może to jest czas na Givenchy. Nie wiem. Pomyślę o tym. Myślę, że na razie będzie to na kupce może. W zależności od tego, co będzie dalej. Jeżeli pojawi się dużo innych kolekcji, które bardziej mnie będą interesować, to sobie odpuszczę i kupię ten w kolorze zero jeden jakoś w przyszłym roku, a jeżeli będzie słabo, to bardzo możliwe, że kupię ten świąteczny Givenchy puder. Zobaczcie, gdzie on jest dostępny. Ok, jest dostępny na stronie Givenchy oraz w mojej Sephorze, w Sephorze kanadyjskiej, bo nie wiem, czy miałam chyba okazję, nie miałam okazji powiedzieć, że mieszkam w Kanadzie, więc mówiąc o Sephorze, mam na myśli Sephorę kanadyjską. No i widzę, że jest. Ojej, ojej, ojej. Ok, jest dostępny u mnie w Sephorze, jest siedem dolarów droższy niż ten normalny.
Ale niedługo, za jakieś dwa tygodnie mamy taką y, promocję, która jest dwa albo trzy razy w roku, gdzie, gdzie mając ten najwyższy status róż, yy, mamy minus dwadzieścia procent. Także bardzo możliwe, że to będzie ten moment, w którym ten puder wpadnie w moje ręce. Ale zobaczymy. Ok, e, idźmy dalej. Dalej mamy Hourglass. To już nie jest taka do końca nowość, nowość, natomiast y, myślę, że dalej o tym wstąpię, ponieważ mam dwie z nich i planuję zrobić jutro bądź pojutrze film o paletach do twarzy świątecznych. Takie zestawienie, jakie są, z tych co mam oczywiście i jakie polecam, która może być dla Ciebie. Także zapraszam, myślę, że w sobotę Waszego czasu będzie już ten film dostępny. Także ja o Hourglass dalej nic nie będę mówić, ponieważ opowiem to w następnym filmie. Dalej mamy kolekcję halloweenową od Clionadh. I tutaj jest problem. Clionadh to jest w ogóle marka indie kanadyjska, znana z multichromów, z przepięknych wykończeń, z drobinkami bądź bez. Szczerze mówiąc, klasyczne indie, tyle że naprawdę na wysokim poziomie. Ja osobiście nie mam za wiele ich produktów, mimo tego, że mieszkam w Kanadzie, ponieważ ich wysyłka jest tragicznie wysoka i niezależnie od tego, czy jestem w Europie, w Kanadzie, czy gdziekolwiek, kosztuje mnie to tak samo. Jest to dla mnie problem, ponieważ bardzo często zamawiam na przykład ze Stanów i dziewięć na dziesięć przypadków jest jakaś kwota, od której ta wysyłka jest za darmo. I często decyduję się <laughs> zamówić po prostu więcej, albo się składam z koleżanką i robimy większe zamówienie. I bardzo drażni mnie to, że firma kanadyjska takiej opcji nie ma, w szczególności na przesyłkę wewnątrz kraju. Mogłabym na ten temat długo mówić, ale nie chcę się tutaj, ale nie chcę się tutaj zezłościć, także pominę to. Natomiast no, kolekcja wygląda cudnie. Są to wszystko istniejące cienie, także jeżeli macie już jakieś cienie od Cliony, to polecam przejrzeć opisy, ponieważ nic nowego tutaj nie ma. To są naprawdę cienie pojedyncze zebrane w paletkę i zareklamowane jak paleta na Halloween. Są też tutaj lakiery do paznokci, słyszałam o nich bardzo dużo dobrego. Może jakbym robiła zamówienie, to bym jeden wzięła tak dla próby. Okay, dalej mamy Diora i kolekcję Mille Fiori. Przepiękne. To po prostu skradło moje serce, jak szybko tylko to zobaczyłam i przyznaję, że byłam na stronie Diora, chcąc coś zamówić, bądź zobaczyć, ile by to kosztowało i tak dalej. Natomiast nie mogłam na kanadyjskiej stronie znaleźć yy, większości produktów.
Nie wiem, czy znowu Kanada czegoś nie zezwala, czy znowu są jakieś problemy, bo to też bardzo często jest. Natomiast były do kupienia case'y na szminki, szminki, których i tak nie posiadam, więc sam case mi dużo nie zmienia. I chyba świeczka. No co, umówmy się, świeczka za pięćdziesiąt dolarów od Diora nie jest na, na liście moich priorytetów. Bardzo, bardzo ładna kolekcja, podziwiam z daleka. Dobrze, zatrzymamy się na chwilę przy Pat McGrath, chociaż nie wiem, nie wiem, czy chcę w ogóle wchodzić w ten temat. Został już on opisany i opowiedziany w internetach wzdłuż i wszerz, ale poziom mojego rozczarowania i zdenerwowania jest cały czas wysoki. Okej. Okay. Nie wiem, co tam się dzieje, ale na pewno nic dobrego. Dlaczego kolekcja wypuszczana jest w czterech, pięciu czy ilu już tam teraz jest etapach? Czemu? Czemu to też nie jest wcześniej wiadome? No mnie to strasznie irytuje. Ja wiem, że to jest problem pierwszego świata, ale jesteśmy tu, żeby rozmawiać o kosmetykach, także pierwszy launch, sama mega paleta z maskarami. No kurde. Nie wiem, co to miało być. Potem, jeżeli dobrze pamiętam, wypuściła same piątki po tygodniu bodajże, czy może nie całym. Wtedy kupiłam mega paletę razem z piątkami i maskarami w zestawie. I w następnym jeszcze tygodniu nagle pojawił się y, pojedynczy rozświetlacz i róż oraz jedna paleta do twarzy. No co to ma być? Czym druga paleta, której dalej do dnia dzisiejszego, a jest dzisiaj trzynastego października, yy, dalej jej nie ma na stronie Pat, jest dostępna w Sephorze i kanadyjskiej, i amerykańskiej. Nie rozumiem tego. W momencie, w którym ta kolekcja była prezentowana i oznajmiana światu, ja byłam zachwycona. Ja byłam gotowa wyjść, wyłożyć kilka stów i kupić większość kolekcji. Na pewno wszystkie palety do twarzy, do oczu, te pojedyncze rozświetlacze i, i róże też. Tak, powiedzmy szminki były ok, jak gdzieś będą w zestawie i będzie to opłacalne, to kupię, jak nie, to nie. Maskary podobnie, yy, kredka do oczu też tak nie potrzebuję. Więc jakie było moje rozczarowanie, kiedy okazało się, że mogę kupić tylko jedną paletę. Także miałam bardzo takie gorzkie przemyślenia na temat tej kolekcji. W dalszym ciągu nie otrzymałam żadnego z moich zamówień, zrobiłam ich dwa. Jedno jest w drodze gdzieś, nie wiadomo gdzie, drugie nawet nie wyszło z magazynu. Wydawać by się mogło, że ja tutaj będąc w Kanadzie dostanę coś szybciej niż wy w Europie, natomiast nie jest to prawda. Trzy tygodnie to jest takie minimum. Także jestem bardzo rozgoryczona. Co roku, co roku czekam na Pat McGrath. Jest to jedna z moich ulubionych marek.
Chociaż w tej chwili myślę, że to jednak z byłych ulubionych marek. Mam naprawdę bardzo dużo produktów tej marki, wiele z nich bardzo lubię, część jest po prostu ok. Natomiast nie jestem w stanie przeżyć takiego traktowania. Uważam, że przy tych kwotach, jakie się wydaje, to traktowanie klienta powinno być inne. Mam mnóstwo przykładów od innych marek, które nawet są nieco tańsze, które zachowują się zupełnie inaczej. A tutaj zawsze jest problem z tym, żeby produkt wysłać, zawsze jest problem z komunikacją. Zauważcie, że nigdy ona na Instagramie nie daje wprost info, kiedy co się pojawi i za ile. Zawsze jest jakaś niewiadoma. Generalnie zawsze są z tą marką problemy i ja już od ponad roku nie kupiłam nic na jej stronie, ponieważ tak bardzo mnie to irytuje. Zawsze czekałam, aż przyjdzie dany produkt do Sephory, kupowałam go wtedy. I widzę, że teraz też trzeba było tak zrobić, ponieważ y, większość produktów jest już w Sephorze, natomiast y, ja dalej czekam na swoje paczki. Zamówiłam jednak jedną z tych palet do twarzy, która y, dalej nie jest dostępna na stronie Pat, Nude Venus, ona jest chyba, a na Sephorze amerykańskiej i kanadyjskiej jest już od ponad tygodnia. Także nie wiem, co tam się dzieje, czy to jest jakiś burdel, czy, czy to jest celowe działanie, żeby o nich rozmawiać. Nie wiem, wydaje mi się, że Pat zmierza już trochę w innym kierunku niż mi jest po drodze i czuję, że będziemy się rozstawać. Nie wiem, nie mówię, że tak już nigdy nic nie kupię z tej marki czy coś takiego, ale nie jestem w stanie wspierać marki, jeżeli jestem traktowana jak... No nie chcę już tego słowa powiedzieć. Okej, idziemy dalej, bo, bo tylko jest mi smutno i, <laughs> i się wzburzyłam. Okej, Huda, paleta świąteczna Empowered. Jest w niej coś intrygującego, nie powiem, że nie. Natomiast miałam okazję ją pomacać kilka dni temu w Sephorze i szczerze mówiąc była taka sobie. Ja też nie jestem jakąś wielką fanką Hudy. Mam kilka jej dużych palet, kilka też tych małych dziewiątek, ale przy ogromie palet, które posiadam, one się po prostu nie wybijają. Są ok, zawsze jak je używam, jestem zadowolona z makijażu. Nie jestem w stanie nic szczególnego im zarzucić, natomiast jeżeli porównam je do, nie wiem, do Nataszy Denony na przykład, to zawsze wybiorę Nataszę. <laughs> I to jest ten problem. Wiem, że wiele osób mówi, że ta paleta Hudy bardzo przypomina My Dreams Nataszy. Ja tego tak do końca nie widzę. Zaraz. Okay, mam ją tutaj na wierzchu. Zobaczmy, czy to jest... No dobrze, mamy jakieś brzoskwiniowe maty.
Mamy złoto, chociaż to u Hudy jest bardziej żółte i bardziej intensywne. Mamy czarny. Okej, no i są, są trochę podobne. Nie powiem, że nie, są trochę podobne. Dajcie mi znać może, czy jesteście zainteresowani porównaniem tych dwóch palet, bo jeśli tak, to mogłabym ją kupić i porównać. Natomiast yy, jeśli nie, jeżeli już widzieliście wystarczająco takich filmów, zapewne zapomnę o niej za tydzień i tyle z tego będzie. <laughs> Ok, dalej mamy paletę od Anastazji, Rose Metals. Kupiłam, mój poprzedni film to jest właśnie recenzja tej palety, zapraszam do obejrzenia. Ja jestem zadowolona, natomiast A B H znowu to nie jest moja ulubiona formuła jako taka, natomiast jak na A B H jest to bardzo fajna paleta. Dalej mamy kolekcję świąteczną Melt i tu już jest duże rozczarowanie. Melt jest bardzo specyficzną marką i nie każdemu ona pasuje. Niektórzy mówią, że jest dosyć niekonsekwentna, że część palet się osypuje, część nie. Ja nie mam jakiegoś dużego problemu z Meltem, trzeba na pewno z tymi cieniami pracować trochę inaczej, wiedzieć, jak z nimi pracować, co oczywiście nie, nie każdemu pasuje i nie każdy chce się uczyć, jak dana formuła pracuje. Natomiast zawsze bardzo podoba mi się kolorystyka i zestawienie kolorystyczne tych palet. W tym roku mnie nie porwali. Ja w ogóle nie jestem jakąś fanką astrologii, więc to już w ogóle ten motyw astrologiczny totalnie do mnie nie trafia. Nie wiem nawet, jakim jestem do końca znakiem, bo rodziłam się na przełomie jednego i drugiego, więc, więc nie wiem. Nie wiem, jeśli chodzi o kolory, Water jest mi najbliższa. Nie jest to absolutnie nic ciekawego dla mnie i jestem trochę rozczarowana, że, że coś takiego wypuścili na święta. Wydaje mi się, że przechodzą jakieś problemy. Wiem, że to był w ogóle preorder na ich stronie, co też jest dziwne, zwłaszcza dla nich. Na pewno coś tam dziwnego się dzieje. Mam nadzieję, że, że jednak się nie zamykają i, i dadzą radę. Ta poprzednia kolekcja zeszłoroczna doszła chyba do minus siedemdziesiąt pięć procent na wyprzedaży. To był w ogóle dla mnie już kosmos. Ja tą kolekcję kupiłam wtedy, kiedy wychodziła. Oni od razu dali kod na, jeżeli dobrze pamiętam, minus piętnaście, także wydawało mi się, że robię po prostu deal życia w tym momencie. Natomiast potem widząc, jak ta cena spada, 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 no nie ukrywam, też, też, też trochę gorzkie to było. Także y, pas. Ok, dalej mamy paletę do twarzy Patricka Ta. Mamy tutaj dwa róże w kremie, dwa pudrowe oraz rozświetlacz. Przyznam, że miałam okazję tę paletę zobaczyć u mojej koleżanki, która jest większą fanką Patricka Ta niż ja. I O ile róże wyglądały naprawdę fajnie, miały taki le- lekki satynowy błysk, tak ten rozświetlacz jest po prostu dziwny. Część kremowa to była, nie, wyglądało to jak wazelina, szczerze mówiąc, a puder miał bardzo duże drobinki brokatowe, także dla mnie totalnie na nie. Pomijając to, że kolor jest znowu na pograniczu bycia trochę za ciemnym dla mnie. Nie wiem, z jednej strony bardzo chcę lubić tą paletę i chciałabym ją kupić, a z drugiej wiem, że będę rozczarowana, także wydaje mi się, że lepiej tutaj zaoszczędzić i może w końcu kupić duo róży od niego, ponieważ tego akurat nie posiadam. Kolejna marka indie, Glaminatrix. Tutaj znowu marka australijska i ich najnowsza paleta Glamorous. Z jednej strony jest przepiękna, te, ten, to bordo jest po prostu cudne i dałabym się za nie pokroić. A z drugiej strony jest to dla mnie tak dziwny miszmasz kolorów, że z bólem serca, ale będzie też pas. Ok, następnie mamy kolekcję świąteczną NARS. Jeśli chodzi o paletę róży, już ją mam, używam i powiem Wam, co o niej myślę w następnym filmie, tym zestawieniu palet do twarzy. Natomiast jeśli chodzi o paletę cieni, nie moje klimaty, jest tutaj bardzo dużo ciepłych odcieni, których ja aż tak nie lubię. Lubię, ja noszę zarówno ciepłe, jak i chłodne odcienie, kolor, generalnie wszystko. Natomiast to zestawienie razem z tą jasną lawendą jest dla mnie po prostu brzydkie, przepraszam, ale nie rozumiem, co mają święta do, do lawendy. Dalej mamy palety Charlotte Tilbury oraz jej cienie pojedyncze. To jest, uważam, bardzo świetna kolekcja, trafiona w punkt. Zarówno jakość, jak i wykonanie, jak i w ogóle pomysł jest świetny. Również recenzja jest już na moim kanale. Był to mój pierwszy film, także z góry przepraszam. I sama mam cringe, jak to oglądam, także rozumiem. Natomiast y, jestem bardzo zadowolona, dalej używam tej palety do twarzy, dalej używam tych cieni. Szczerze mówiąc, zamówiłam kolejne dwa, ponieważ uważam, że są świetne. I tak, są trochę, trochę drogie jak na cienie pojedyncze, natomiast dają mi dużą radość. Dostałam oba na promocji minus piętnaście procent i dla mnie to wystarczy.
Dalej mam jeszcze dwie marki indie, o których chciałabym porozmawiać. Pierwsza to Adept Cosmetics i ich najnowsza paleta Minka, która wychodzi w przyszłą sobotę, dwudziestego drugiego. Ja Adept Cosmetics bardzo lubię, mam trzy z czterech ich palet. Uważam, że ich błyski są porównywalne bądź lepsze od Pat McGrath. Natomiast lepiej mi się z nimi pracuje, są bardziej mokre, bardziej kremowe, a błysk jest po prostu nie z tej ziemi. Jedna w ogóle z tych palet, nie powiem na razie która, jest w moim top trzy odkryć tego roku. W ogóle w top trzy moich wszystkich palet, a mam ich, nie wiem, ponad sto pięćdziesiąt.
Jest genialna. Bardzo, bardzo mi się podoba. Coś jaśniejszego, coś bardziej neutralnego, ale z matowym fioletem. No super. Bardzo fajne. Adept, Adept wypuścił też ostatnio palety do twarzy. Kolorystycznie żadna mi szczerze mówiąc nie odpowiada. Albo mamy tutaj paletę z trzema różowymi cieniami, albo trzy wyglądające trochę jak bronzer. No, nie trafili kolorystycznie w mój gust, natomiast sama idea, idea stworzenia produktu innego niż cienie do powiek jest fantastyczna i cieszę, że się, i cieszę się, że się rozwijają. Następna marka, o której chciałabym wspomnieć, to Blend Bunny Cosmetics. Kolejna y, mała indie brand, którą bardzo lubię i bardzo cenię. Y, cienie są świetnej jakości. Ja mam trzy z ich czterech obecnie dostępnych y, palet. Ta jest piąta. Też będzie na pewno na mojej gdzieś tam wishliście, natomiast nie będę się rzucać na nią od razu, ponieważ y, bardzo często robią takie akcje, że wrzucają kod minus dwadzieścia bądź minus dwadzieścia pięć procent przez dwadzieścia cztery godziny. I biorąc pod uwagę, że za chwilę jest Halloween, potem Black Friday, święta i tak dalej, na pewno ofert będzie dużo do końca roku, także nie będę się rzucać tą paletę w dniu, w którym ona wychodzi, ale na pewno później ją przygarnę, ponieważ bardzo mi się podoba. Bardzo podoba mi się to, że mamy rząd bardzo jasnych matów oraz rząd bardzo ciemnych matów. Uwielbiam, kiedy palety idą od jasnego do ciemnego, to jest po prostu genialne. Plus jeśli chodzi o błyski, mamy tutaj w końcu jasne kolory. Jeżeli dobrze pamiętam, to wszystkie jej poprzednie palety posiadały błyski, które były takie no, o średniej intensywności, bym powiedziała. Mój kot musi teraz miauczyć. Mhm. Masz coś do powiedzenia, tak? Dobrze, potrzymam ją trochę na kolanach. Jeżeli widzicie jakieś białe ucho, to, to jest mój kot. Um, dobrze, dalej co my mamy? Dalej jeszcze nie rozmawialiśmy o Diorze. Dior Backstage. Dwie palety, zielona i czerwona. No po prostu jakby normalnie jakby wiedzieli, co najbardziej lubię. Ta zielona to takie siedemdziesiąt pięć procent, że kupię. Czerwona, jeśli chodzi o czerwoną, nie jestem pewna. Bardzo podoba mi się ta czerwień w środku. Natomiast kiedy ją zakryję i popatrzę na resztę cieni, to już tak nie do końca trafia w moje gusta.
Zawsze chciałam spróbować cieni Diora. Mają taką paletę w kolorze neutral, jeżeli dobrze pamiętam, że tak się nazywa. I ona zawsze jest wykupiona. Zawsze kiedy chcę ją kupić, jej nie ma. Dlatego nie wiem jeszcze, czy kupię tą zieloną, ponieważ ta neutralna bardziej, bardziej by mi pasowała. Natomiast jeżeli będzie jedna bądź obie dostępne w trakcie tej promocji minus dwadzieścia procent za dwa tygodnie, która, o której już wspominałam, to, to myślę, że przygarnę jedną albo dwie. Ok, dalej, co my tu mamy? Mamy też Skin, markę Kim Kardashian.
I to są jakieś akcesoria domowe. Widzę, nie wiem, to wygląda szczerze mówiąc jak doniczka, ale to jest chyba pojemnik na coś. Um, jeżeli dobrze widzę, są to produkty wykonane z betonu. O mój Boże, tu jest betonowe pudełko na chusteczki higieniczne. O, i kosztuje jedyne osiemdziesiąt dziewięć dolarów. No ja biorę trzy, a wy ile? E, ta kobieta jest po prostu niesamowita. Nie, nie jestem jakąś fanką Kardashianów, nie, nie oglądam ich reality show ani nic takiego, natomiast, yy, natomiast muszę powiedzieć, że podziwiam ich y, smykałkę do biznesu, bo oni potrafią sprzedać wszystko. Mamy też kolekcję od M A C. Ja mam do MACa słabość, to jest marka, z którą tak naprawdę zaczynałam swoje pierwsze kroki w makijażu. Natomiast ja nie wiem, co tu się dzieje. Palety cieni od razu mówię, że nie. Kształt. Kształt mnie odstrasza, nawet nie jestem w stanie spojrzeć, co dokładnie zawierają i jakie kolory, bo jak widzę okrągłą paletę z okrągłymi cieniami, nawet nieułożonymi równo siebie, to mnie coś strzela. Mm-mm. Zestaw mini szminek, bardzo fajny pomysł. Sama miałam taki zestaw od M A C bodajże cztery czy pięć lat temu, kiedy moja kolekcja nie była jeszcze tak duża i uważam, że jest to naprawdę świetny pomysł na to, żeby wypróbować może nowe kolory, kolory, których boicie się spróbować. Pudełko tak średnio mi się podoba, ta kokarda jest, jest w ogóle plastikowe, więc nie, nie akurat nie w moim guście, natomiast środek bardzo fajny. Widzę, że też mają nową wersję Velvet Teddy. To trochę mnie intryguje, ponieważ Velvet Teddy to był mój ulubiony nudziak kilka lat temu. Natomiast czy ja potrzebuję następnego nudziaka? No nie. Dobrze, myślę, że to już wszystko na dzisiaj. Nic, nic więcej ciekawego nie widzę. Podsumowując, podsumowując, jestem zainteresowana zieloną paletą od Dior, pudrem Givenchy, paletą od Adept Cosmetics i Blend Bunny, ale to później. I chyba to wszystko. Czy ja coś jeszcze mówiłam, że kupię? Nie, wydaje mi się, że to wszystko. Ok, ja się już żegnam. W sobotę widzimy się na porównaniu palet świątecznych do twarzy. Będzie Hourglass, będzie Charlotte, Nars, Natasha i chyba tyle. Więcej, więcej rzeczy. O nie, Pat McGrath. Pat McGrath, jak mogłam zapomnieć. Yy, chyba wypieram po prostu ją z pamięci w tej chwili. Yy, dobra, to wszystko. Dzięki bardzo. Do zobaczenia następnym razem.